Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Zawiedliśmy dzisiaj na całej linii i to nie ma co tutaj jakichś pięknych słów używać. Zaczęliśmy niemrawo, szczególnie w momencie, kiedy odbieraliśmy piłkę, no nie ruszaliśmy do przodu a o tym rozmawialiśmy. Troszeczkę udało nam się zareagować po straconej bramce szybko, rzut karny i wydawało się, że okej, że to jest taki dzwonek, który obudzi zespół, ale druga połowa nie była dobra w naszym wykonaniu. Znowu z bramka, nie, dużo dośrodkowań Ruchu, nie blokujemy tych dośrodkowań. I ponownie po straconej bramce zespół zaczyna lepiej grać, ale to jest zbyt mało, więc na to, żeby mówić, że zagraliśmy dobrze, zawiedliśmy i za to przepraszam.
Dziękuję, panie trenerze. Prosimy o pytania. Jest na sali mikrofon. Prosimy, by pytania zadawać do mikrofonu.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Mówi pan o tym, że Lech zaczynał stwarzać sobie sytuacje dzisiaj po golach traconych. Jak pan to definiuje? Dlaczego tych sytuacji było zbyt mało? Dlaczego te bramki tracone dopiero budziły pański zespół?
No sam szukam odpowiedzi na to pytanie, bo wiedzieliśmy, jaka jest waga tego spotkania. Po meczu z Cracovią, gdzie tych sytuacji trochę sobie stworzyliśmy, ale to był zupełnie inny zespół. Nie taki jak Ruch. Uczulałem na to, że Ruch będzie chciał grać w piłkę i właśnie ten moment odbioru piłki będzie kluczowy dla nas, żeby ruszyć do przodu. Natomiast nie potrafię panu tak odpowiedzieć od razu, tak? Dlaczego? Tak? No, jakby stwierdzam fakt, natomiast żeby odpowiedzieć na to pytanie, to po pierwsze emocje muszą opaść, a po drugie muszę zobaczyć to w telewizji. Dzisiaj za szybko, przepraszam, ale nie potrafię odpowiedzieć.
O ocenę gry Ruchu Chorzów też chciałem zapytać. Ruch po dobrym meczu we Wrocławiu, Ruch was czymś zaskoczył, bo wydaje się, że Ruch zagrał swoją piłkę, a wy chyba jakby nie przygotowani do końca na to.
Jedno to jest przygotowanie, drugie to umieć gdzieś tam reagować na te momenty. Ruch nas nie zaskoczył i wiedzieliśmy, w jaki sposób chce otwierać grę, jak tworzyć sytuację, że te wahadłowi bardzo wysoko, że bardzo duża liczba dośrodkowań, uczulaliśmy na to dośrodkowania, że bardzo często z jednego wahadła do drugiego te piłki lądują, że druga piłka jest bardzo ważna, ale w jaki sposób też przejąć kontrolę nad tym meczem, jak wciągnąć Ruch, gdzie będą przestrzenie. Więc Ruch nas nie zaskoczył dzisiaj, grał dokładnie tak jak we wcześniejszym meczu ze Śląskiem Wrocław, natomiast my zawiedliśmy na całej linii.
To jeszcze zapytam, panie trenerze, ten wynik oznacza, że Lech wypisuje się z walki o mistrzostwo? Jak pan to ocenia?
Matematycznie jeszcze nie, ale jak ktoś jest realistą, no to wiele musiałoby się wydarzyć, jakiś Armagedon z przodu.
Dobry wieczór, Grzegorz Szołasik z Radia Poznań. Panie trenerze, <clears throat> bo też no, zgodzę się, że Lech zareagował na krótko po stracie bramki. Po pierwszej to przyniosło efekt, ale też chyba wynikało to bardziej, że indywidualnie chociażby Jesper wziął, jak to się mówi, sprawy w swoje ręce i wywalczył rzut karny. I też wynikało to z takich jakichś indywidualnych chęci, ale z potencjału zespołu chyba mało. Nie wiem, czy się pan zgodzi, dlaczego to tak właściwie wynikało. To się po prostu nie kleiło, mówiąc wprost. Tak bym to najprościej ujął.
Kurczę, nie wiem, o co pan zapytał, bo taka była teza, nie kleiło się. A jak, bo chciałem odpowiedzieć, tylko no przyznaję panu rację, możemy dalej.
No tak. No właśnie, z czego to, ale nie wiem, czy pan ma na to receptę, że to właściwie gdzieś macie to chyba opracowane, jak grać, komu podać tę piłkę, a potem przychodzi co do czego i...
Oczywiście. No oczywiście, że tak, że to nie jest tak, że to nie. Przeciwko trójce obrońców, piątce obrońców, czwórce obrońców to są troszeczkę inne zasady obowiązują i tutaj przede wszystkim największy problem z atakowaniem, moim zdaniem, atakowaniem przestrzeni za linią obrony oraz to, co we wcześniejszym meczu próbowaliśmy robić, czyli wejść pomiędzy formacje i tam przyspieszyć. No, brakuje przyspieszenia przed linią obrony, za linią obrony wbiegnięcia i to są dzisiaj największe mankamenty, w związku z czym no, przeciwnik nabiera wiatru w żagle w momencie, kiedy odbiera piłkę, no bo my nie przyspieszamy, nie wrzucamy przeciwników w tarapaty, obracając ich przodem do swojej bramki.
Bo jeszcze jedno mam pytanie, które mi tak przychodzi na gorąco, bo wiem, że pole manewru też jest ograniczone, dzisiaj też protokół nie był wymieniony, ale tak samo to wyglądało jak w meczu z Cracovią, nawet zmiany właściwie były, bym powiedział, bliźniacze i trochę nie korciło pana, żeby jednak gdzieś zamieszać, już nie miał pan pola manewru, żeby troszeczkę zamieszać.
No jak ktoś spojrzał na ławkę, no to ofensywnie, jeżeli chcesz gonić wynik, to tam już nie można było. Można było jeszcze Max Dziuba, ale Max Dziuba jest młodym chłopakiem, który w drugiej lidze gdzieś tam dopiero wchodzi, bo w ofensywie tam już nic nie było. Elias poprosił o zmianę, Nika poprosił o zmianę, reszta to wynikało gdzieś z tego, co widzieliśmy na boisku. I praktycznie wszystko, co ofensywnie można było zrobić i co było na ławce, mówię o potencjale piłkarzy, no to staraliśmy się robić, żeby ten zespół jeszcze natchnąć, żeby to jeszcze poszło do przodu.
Dobry wieczór. Myślę, że zasłużone zwycięstwo. Cieszy mnie przede wszystkim to, że zespół cały czas wierzy, cały czas dobrze pracuje i to, co mówiliśmy, my do końca będziemy walczyć w każdym meczu o najlepszy możliwy wynik, po to, żeby dać sobie do końca szansę i możliwość tego, żeby te minimalne szanse przekuć w prawdziwą szansę, być może w ostatnim meczu. Natomiast dzisiaj na pewno dobra intensywność, dobre działania i z piłką, i bez piłki. Myślę, że też mieliśmy więcej klarownych sytuacji od Lecha i mogło to się skończyć jeszcze jedną albo dwoma bramkami więcej. Natomiast kluczowe były dzisiaj 3 punkty, które zasłużenie zespół osiągnął, czego nam wszystkim gratuluję, bo to był dobry mecz. Na pewno pochwały za to, jak zdobyliśmy te bramki, bo pierwsza bramka, przede wszystkim bardzo dobra reakcja zespołu po stracie piłki, odbiór w strefie wysokiej, nie pozwoliliśmy Lechowi rozwinąć skrzydeł i później dośrodkowanie, gdzie Patryk znalazł Szczepka i tam wpadła bramka. Natomiast druga oczywiście zebrana druga piłka, bardzo dobrze akcję rozprowadził Filip Starzyński, podał do Wójtowicza i oczywiście nasz świetny joker, który wchodzi i w meczu z Widzewem zabrakło dosłownie centymetrów, żeby Michał Feliks strzelił bramkę. W ostatnim meczu już mu tego nie zabrakło i dzisiaj po raz kolejny. Także też na pewno dobre zmiany, które też wniosły dużo, ale najważniejsze, że zespół wygrał i to trzeba też dzisiaj docenić. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. Prosimy o pytania.
Dzień dobry, Piotr Tubacki ze Sportu. Panie trenerze, no właśnie, Michał Feliks, no chyba za prędko do pierwszego składu pan go nie wpuści, skoro taką znakomitą robotę wykonuje właściwie w każdym meczu, kiedy wchodzi z ławki. Jak nie gole, no to jakieś zamieszanie zawsze.
No w następnym meczu nie będę niestety mógł z niego skorzystać, bo dostał czwartą żółtą kartkę i będzie pauzował. Natomiast bardzo dobre wejścia, bardzo dobra energia, dobrze pracuje. Mamy też Somę i mamy Szczepka, którzy też bardzo dobrze wyglądają. Ta rywalizacja między nimi jest bardzo duża i tak naprawdę każdy z nich może grać i na tym prawym skrzydle, i może grać też na dziewiątce. W tym momencie stawiamy na tą dwójkę, ale wiemy, że na Feliego też możemy liczyć i że ma w sobie coś takiego, że jak wchodzi, to potrafi odnaleźć się w polu karnym. Tak jak powiedziałem, z Widzewem zabrakło centymetrów po rzucie rożnym, i który mógłby dać nam ten wtedy remis. Ze Śląskiem już nie zabrakło, dzisiaj też nie, więc na pewno dobre zmiany, ale też doceniłbym nawet zmianę Bartolewskiego, który też wszedł i zabezpieczył nam tą lewą stronę i też miał tam za zadanie, szczególnie przy tych dośrodkowaniach z lewej strony, z półprzestrzeni, na dalszym słupku wygrywać tą głowę i to zrobił. Moneta też i właśnie Felix oprócz tej bramki mieli też zadania presować i dodać trochę więcej energii, jeśli chodzi o odbudowanie w defensywie, bo też był taki już moment, że trochę nas brakowało do ataków Lecha, które wychodziły gdzieś z własnej połowy i trzeba było szybko wrócić pod linię piłki, a był już taki moment, że zawodnicy odczuwali trudy i też zmiana, gdzie Maciej Sadlok zgłosił zmiany, więc Też musieliśmy reagować, a nie mieliśmy Szura, więc też to pole manewru było ograniczone, dlatego też musieliśmy postawić na półprawym na Patryka.
Z tego też powodu Felix to ostatnie 2 minuty chyba na stoperze zagrał, z tego co wiedziałem, bo pan go tak dość intensywnie potem wracał do tyłu, żeby tam się ustawił w tej trójce.
Z racji tego, że Patryk był chory i dosyć ciężko przeszedł przez te kilka dni z bardzo dużą temperaturą, on trenował przez ostatni tydzień, ale też rodziło mu się dziecko w tym tygodniu i wyjeżdżał do Łodzi, więc brakowało przy okazji oczywiście serdeczne gratulacje po raz drugi dla niego i dla żony Natalki, także tutaj to był też, ta kołyska była dla jego córeczki. Natomiast no już przed końcem było widać, że Patryk no, ledwo wytrzymuje trudy tego spotkania i widząc to, a widząc też, że Welde gra na dalszym słupku i walczył z Wójtowiczem, który jest od niego zdecydowanie niższy, więc też chcieliśmy wzmocnić na te ostatnie przynajmniej 2 minuty tą prawą stronę, gdyby tam było to dośrodkowanie właśnie na dalszy słupek i była taka jedna sytuacja, gdzie właśnie Michał wybił piłkę głową, dlatego no to był taki zabieg taktyczny po to, żeby w tych ostatnich minutach dobrze zarządzać tą grą w defensywie.
A jak wygląda sytuacja Adama Velkanowy? No bo był podstawowym zawodnikiem, potem była ta kontuzja w Szczecinie, no i 3 ostatnie mecze wchodzi z ławki. To jeszcze jakieś kwestie zdrowotne są u niego?
Nie, nie, to już nie są kwestie zdrowotne, po prostu rywalizacja i zawsze powtarzam zawodnikom, że Adam bardzo dobrze pracuje, natomiast powtarzam zawodnikom, że jeśli potrzeba do wygrania meczu czasami innego typu zawodnika, tak jak było we Wrocławiu, że potrzebowaliśmy akurat Michała i niekoniecznie, że on akurat strzeli tylko bramkę, ale tylko aż bramkę, natomiast, ale też chodziło o zabezpieczenie w defensywie, z czego Michał też się również wywiązał. Chodzi czasem o to, żeby podnieść zespół, jeśli chodzi o wzrost, więc tych założeń jest dużo więcej niż tylko to, czy ktoś dobrze, czy źle wygląda. Dlatego też z Adamem rozmawiałem, on naprawdę dobrze wygląda na treningach, tylko że inni tak naprawdę dzisiaj nie mamy w drużynie takiego ogniwa, które by treningowo odstawało od reszty zdecydowanie i widzimy, że ktoś jest lepszy zdecydowanie od drugiego. Te różnice są naprawdę minimalne i zmieniając w ostatnim meczu Michała Feliksa, który strzelił bramkę, no dzisiaj też oczywiście zapracował na to, żeby się pojawić, ale też to też w zarządzaniu meczu było kluczowe, żeby był aktywny w polu karnym, żeby tam wygrywał pozycję. On jest akurat w tym mocny i wiedzieliśmy i czuliśmy, że my musieliśmy ten mecz wygrać, jak chcieliśmy przedłużyć szansę, więc wiedzieliśmy, że tego typu profil zawodnika potrzebujemy na dzisiejszy mecz i dał dobrą energię. Adam też wzmocnił nam na ostatnie minuty, jeśli chodzi o środek pola, bo już widzieliśmy, że w środku z powrotami szczególnie były już problemy, dlatego też na ostatnie minuty tylko Adam wszedł. Natomiast Adam jest na tyle dobrym zawodnikiem, że mógłby się pojawiać również od początku i być może tak będzie od następnego meczu.
A jak wygląda sytuacja z Robertem Dadokiem? Tam jakaś kontuzja się mu przytrafiła, kiedy będzie gotowy do gry i o co tam chodzi?
No niestety przed tym meczem ze Śląskiem Wrocław w połowie tygodnia Robert nabawił się kontuzji. Nie było najmniejszych szans, żeby zdążył do Śląska. W tym tygodniu pojawił się dwukrotnie na zajęciach. Był nawet przewidziany do kadry meczowej, do tego, żeby móc grać w tym meczu. Natomiast no, sprawa była bardzo prosta. Robert miał określić się, czy będzie w stanie grać na 100%, bo jeśli nie, to nie wystawimy Roberta i nie będzie brany pod uwagę, bo doceniamy jego umiejętności i to, ile dawał zespołowi, natomiast zawodnik wychodzący musi być zdrowy i musi być przekonany, że jest zdrowy i jest gotowy na 100%. Robert wczoraj zgłosił i to też świetne jego zachowanie, pomimo takiego meczu, grania z Lechem Poznań dzisiaj na swoim stadionie, że nie będzie gotowy na 100%, więc po prostu dlatego nawet nie znalazł się w kadrze meczowej. Mamy teraz kilka dni takiej regeneracji, z racji tego, że dopiero w poniedziałek gramy z Radomiakiem, więc zawodnicy będą mieli możliwość, ci, którzy mieli urazy, czyli Szur, czyli Dadok i jeszcze też ci, którzy nawet dzisiaj wystąpili, jakieś drobne rzeczy wyleczyć, po to, żeby na te ostatnie tygodnie ta rywalizacja jeszcze była większa i żebyśmy w pełnym składzie już do końca sezonu mieli wybór wśród wszystkich zawodników, których mamy do dyspozycji.
Tadeusz Danisz, łączy nas piłka. Trenerze, spytam o te dwa ostatnie mecze tak naprawdę. Wygrana z wiceliderem we Wrocławiu, wygrana z Lechem Poznań, kolejnym wiceliderem. Da się to jakoś delikatnie jakoś chociażby wytłumaczyć, bo z jednej strony można sobie tak myśleć, że Ruch lubi grać z drużynami trochę odważniej grającymi, grającymi powiedzmy z założenia trochę bardziej w piłkę, czy może trener skupiałby się na tym, że przede wszystkim wykonywana praca z każdym kolejnym tygodniem tutaj owocuje?
Myślę, że to, co pan powiedział na końcu, zdecydowanie się potwierdza, czyli praca każdego tygodnia. Idziemy do przodu, pomimo tego, że można powiedzieć, że wszyscy nas skreślili i było widać, szczególnie w mediach, tam kiedyś wyczytałem chyba, że 0,2% dwie kolejki temu mieliśmy szans na utrzymanie. Pewnie te szanse dalej są poniżej 1%, natomiast są i szacunek dla piłkarzy i dla zawodników, myślę, że dla wszystkich tutaj, że pomimo sytuacji, gdzie te szanse są tak znikome, to drużyna bardzo dobrze pracuje i realizuje to, co chcielibyśmy na boisku i myślę, że to nie były przypadkowe. Jedno i drugie nie były zupełnie przypadkowymi zwycięstwami. Bardziej myślę, że te mecze, które nie przechyliliśmy na swoją korzyść, a byliśmy w nich lepsi albo zdecydowanie lepsi, tamte punkty po prostu już uciekły bezpowrotnie i I żal bardziej meczów z Wartą, z Rakowem, z Jagiellonią, z Górnikiem. Mógłbym tak jeszcze pewnie z jeden, dwa mecze wymienić, czy Puszczą, gdzie mogliśmy te mecze przechylić. Natomiast to się już wydarzyło, tego nie cofniemy i brawa dla zespołu, że pokazujemy charakter do ostatnich minut. Tak jak sobie powiedzieliśmy, będziemy walczyć do ostatniego meczu, do ostatniej minuty i przedłużajmy to do samego końca i zobaczymy za kolejkę, potem za dwie, co z tego wyniknie, a przed ostatnim meczem z Cracovią spojrzymy w tabelę i będziemy wiedzieć, a nawet jak te matematyczne szanse przestaną być realne, to po prostu będziemy grali dla naszych kibiców, którzy dzisiaj, pomimo że w liczbie około 15 tysięcy, to czuć było ten doping i czuć było to wsparcie, za co im dziękuję w imieniu zespołu i gratuluję.
Dawid Godziek, Życie na niebiesko. Ja, trenerze, właśnie też tak zapytam o to, bo przed chwilą trener powiedział, że nawet jak te matematyczne szanse gdzieś tam umrą, to dalej jest o co grać dla kibiców. Właśnie trener mówił po meczu z Widzewem, że chce trener wygrać mecz na wyjeździe, serię zrobić. Bardzo szybko się to udało. To o co teraz będzie Ruch grał dalej?
Przede wszystkim o zwycięstwo w kolejnym meczu. Ta metoda małych kroków jest bardzo skuteczna i bardzo dobra, bo możemy dzisiaj mówić o seriach, o kolejnym meczu, natomiast kolejny mecz z Radomiakiem w poniedziałek trzeba po prostu wygrać i wtedy oczywiście już nie jesteśmy też tylko zależni od samych siebie. Mamy wpływ na siebie, ale też będziemy obserwować, co się dzieje w tabeli i chciałbym, żeby ten zespół i z naszymi kibicami wspólnie w każdym meczu pracował tak jak w całej praktycznie tej rundzie wiosennej i żebyśmy dali sobie do samego końca ten duży dreszczyk emocji, żeby walczyć o ten główny cel, bo ja wychodzę z założenia, dopóki matematyka nam nie powie stop, to cały czas walczymy, a jeśli powie, to i tak na pewno damy z siebie wszystko, bo i ten klub, i kibice zasługują na to, żeby się poświęcić i zrobić najlepszą pracę, jaką tylko możemy.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja tak łyżkę dziegciu do tej beczki miodu wrzucę. Żeby walczyć skutecznie o utrzymanie, to pewnie musicie się wystrzegać takich sytuacji dzisiaj jak z tym rzutem karnym. Będzie pan miał dużo przemyśleń, dużo pretensji też do swoich zawodników, bo ciężko pracowaliście na objęcie prowadzenia, a później ten gol tak szybko i łatwo stracony.
To nie tylko ta sytuacja, ale mieliśmy kilka takich prostych strat, które mogły się zakończyć lepiej, gdyby Lech lepiej tą akcję rozegrał. Dlatego my też nie jesteśmy tacy, że po wygranym meczu mówimy, że jest wszystko cudownie, a po przegranym meczu, że wszystko jest źle. My analizujemy, my obserwujemy, my nawet po ostatnim meczu, w którym wygraliśmy, dużą uwagę przywiązywaliśmy do zarządzania wynikiem, bo też podejrzewaliśmy dzisiaj i chcieliśmy wygrywać i jak w końcowych minutach zarządzać meczem, który, tak jak we Wrocławiu, wymknął nam się spod kontroli. Na szczęście Trochę szczęście nam dopisało i myślę, że trochę boisko, które spowodowało, że piłka delikatnie skoczyła Klimali i nie trafił wtedy do pustej bramki. Natomiast to miała być dla nas taka lekcja i żeby dzisiaj w tym meczu nie powielać tych samych błędów i lepiej zarządzać. I zrobiliśmy to w zdecydowanie lepszy sposób. Oczywiście są jeszcze mankamenty, bo kilka takich prostych strat albo sytuacji, w których powinniśmy ten mecz zamknąć na 3 i na 4-1 i takie sytuacje, gdzie Filip chyba Starzyński, to taka była piłka na 16 metrze, gdzie mógł trafić. Na treningu trafia bardzo często i tam często bramkarze nie są w stanie już nic zrobić, bo ma stopę naprawdę ułożoną. Dzisiaj zabrakło mu pewnie tam pół metra do metra. Chyba Soma Nowotny, z tego co pamiętam, głową, gdzie Mrozek świetnie się wykazał, więc można było to zamknąć na 3 i na 4. I to są elementy na pewno, nad którymi będziemy pracować, będziemy rozmawiać, ale Radomiak znowu będzie innym przeciwnikiem, zupełnie o innej charakterystyce i trzeba będzie się do tego przeciwnika znowu przygotować w taki specyficzny sposób pod też dane działania każdego przeciwnika.
To jeszcze trenerze, ja może trochę bardziej personalnie, może nawet trochę prowokacyjniej, bo widziałem trenera, jak schodził do tunelu i widziałem taką dużą radość. Nie widziałem reakcji we Wrocławiu, bo po prostu mnie tam nie było, ale widziałem tutaj dużą radość. Tutaj trener też jak wszedł na konferencję, to mam wrażenie bardziej taki otwarty, z takim entuzjazmem. To zwycięstwo, wiadomo, daje 3 punkty jak w każdym innym meczu zwycięstwo, ale Ruch czekał na taką serię. Tutaj 2 mecze, więc nie ma to jakiejś dużej serii, ale miało to zwycięstwo jakieś szczególne tutaj znaczenie dla trenera, dla tej drużyny, dla psychiki także całej szatni. Trener coś może tutaj więcej powiedzieć?
No przede wszystkim to, że zagraliśmy, że wygraliśmy drugi mecz z rzędu, to też na pewno o czym świadczy. No pokonaliśmy wicelidera dzisiaj w tabeli, może Lech nie jest w najwyższej formie, ale z tego co pamiętam, to w rundzie wiosennej jest na czwartym miejscu, jeśli chodzi o punktowanie, więc można mówić, że nie jest w idealnej formie, ale ma na tyle jakości i piłkarzy, że jednak tych punktów nikt im nie dał za darmo. Kolejna rzecz, że bardzo dobrze po prostu funkcjonowaliśmy i z piłką, i bez piłki. To jednak był Lech Poznań, to nie była drużyna gdzieś tam z naszego poziomu, powiedzmy, tabeli, tylko przyjechał tutaj wicemistrz w tym momencie Polski, jeszcze wcześniej mistrz Polski z piłkarzami wieloma, którzy grali też wtedy w tym mistrzowskim sezonie, więc to na pewno jest satysfakcja, ale przede wszystkim satysfakcja z tego, jak nasz zespół funkcjonuje, jak nasi piłkarze funkcjonują, jak to, co robimy na treningach, przekładają na mecz. Ja dzisiaj mogę być naprawdę zadowolony z postawy zespołu, bo to, tak jak powiedziałem, nie było przypadkowe. To nie było tak, że coś nam się dzisiaj udało, tylko moim zdaniem zespół mocno pracował i zapracował sobie na to swoją postawą, na te 3 punkty. A przede wszystkim też przedłużyliśmy sobie kolejny tydzień, to, że nadal liczymy się w walce o utrzymanie.
Nie widzę więcej pytań. Dziękuję, panie trenerze, dziękuję państwu za udział w konferencji. Życzymy dobrej nocy. Do zobaczenia.
Dobranoc.
You vibe gon' hit ya, people who ride with ya. Get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences, get bruised up, got stitches. Bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same. No forecast, Eli, baby. Time out, right out, you can let them hate me. Get love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.